Cześć, z tej strony Damian ze skatingschool.pl. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jakie są rodzaje łyżew, czym one się od siebie różnią, po co one są, dla kogo są i czemu tak drogo. Zaraz powiem Wam o wszystkich różnicach. Otóż tak, łyżwy dzielimy na różne kategorie. Tak samo jak w rolkach jest tych rolek do różnych stylów jazdy multum, tak w łyżwach nie jest inaczej. Znajdziemy oczywiście łyżwy hokejowe, znajdziemy figurowe, to standardowo wszyscy wiemy, tak? Znajdziemy panczeny tak zwane, tak? Czyli dla panczenistów, one się odznaczają bardzo długą płozą. Znajdziemy łyżwy rekreacyjne, takie typowo na ślizgawki, tak? Znajdziemy łyżwy regulowane, dziecięce. Znajdziemy takie łyżwy saneczkowe dla kompletnie malutkich bąbli i tylko w tym wypadku proszę tego używać, nie już dla tam sześcioletniego dziecka, tak? Tak więc, jak widzicie tutaj mam różne typy łyżew. Zaczniemy może od tej łyżwy. Dlaczego akurat od figurówki? Jest to specyficzna rzecz, ponieważ większość ślizgawek, jeżeli mają wypożyczalnię, albo większość ludzi kupując łyżwy figurowe, kupuje te łyżwy takie skórkowe gdzieś tam za 100 zł, 120, 150, tak, różnie, nawet są po 180, 200 zł łyżwy ze skórki. Hello! Nie jeździ się już w takich łyżwach dzisiaj, ok? Dlatego dobrze, że tutaj trafiłeś na ten kanał. To jest taka już profesjonalna łyżwa figurowa. I zobaczcie, ta łyżwa jest tutaj bardzo mocno dopasowana. Język jest troszkę taki sztywniejszy, to nie jest skórka. Poza tym, ściskając tą łyżwę, czuć, że ona tutaj lepiej trzyma, tak? Te trzymanie tej kostki jest dużo lepsze. Oczywiście na pewno znajdziemy bardziej profesjonalną łyżwę. Nie jestem specjalistą w dziedzinie łyżew figurowych. Tutaj naprawdę multum rzeczy można zmienić. Nie kupujcie takich łyżew skórkowych. To jest bardzo częsty błąd, że kupujecie tego typu łyżwy skórkowe. Myślicie, że figurówki to figurówki, więc są dla dziewczyn. Tak się utarło, że dla kobiet, dziewczyn są figurówki, a hokejówki są dla chłopaków albo mężczyzn. Bullshit, bzdura. To było w latach 90. Po prostu. Opowiem Wam troszeczkę o tym, dlaczego, co i jak się zmienia. Od razu Wam powiem tak. <clears throat> Ja na moim sklepie nie sprzedaję żadnych łyżew z ząbkami.
Uważam, że ząbki powinny iść do lamusa. Jeżeli nie chcesz jeździć figurowo, to znaczy nie chcesz robić piruetów, tulupów, ewolucji, czegokolwiek, to po co ci te ząbki? One są niepotrzebne. One nawet wręcz przysparzają problemów, ponieważ ludzie wykorzystują te ząbki do tego, aby się nimi co? Odpychać, bo myślą, że są do odpychania, a absolutnie nie. Zobaczcie sobie jakiekolwiek mistrzostwa świata, zawody, nieważne, w jeździe figurowej. Czy ktokolwiek tam się odpycha ząbkami cały czas w ten sposób? No nikt, prawda? Jeżdżą normalnie, jodełkowo, literką V, natomiast ząbki, gdyby ich nie mieli, to lądowanie z tulupa mogłoby być trudniejsze, prawda? Jak oni tam robią takie bardzo duże obroty szybkie, to podczas lądowania oni te ząbki ładnie wbijają, są w stanie wykorzystać do wyhamowywania się, zaczepienia i tak dalej. To jest specjalistyczna rzecz. Nie używać tego na ślizgawkach, one są w zasadzie niepotrzebne nam na ślizgawkach. Tak więc nie sprzedaję tego typu sprzętu. Jeżeli interesują Was tylko i wyłącznie łyżwy figurowe, to moim zdaniem powinniście się zastanowić, czy w ogóle chcecie jeździć figurowo, bo jeżeli nie chcecie, to zastanówcie się, czy potrzebujecie takie łyżwy tylko dla wyglądu, ponieważ zaraz Wam pokażę, że są łyżwy innego typu, które świetnie wyglądają, a nie mają tego. A wiem, że większość ludzi, którzy kupują łyżwy na ślizgawki, przez to nabierają złych nawyków, przewracają się o te ząbki, tak? Wystarczy, że troszkę mocniej przeniesiesz ciężar w przód i ten ząbek pierwszy i jest przedni hamulec, bam, leżymy, tak? Więc jeżeli nie chcesz jeździć figurowo, to nie kupuj tego typu łyżwy. Jeżeli chcesz jeździć figurowo, to jak najbardziej, natomiast nie kupisz tego u mnie w sklepie, tylko poszukaj profesjonalnego sklepu z sprzętem do łyżwiarzy figurowych. To jest tak skomplikowana rzecz, tam na pewno dobrze Cię obsłużą. Ja czuję się bardzo mocny w łyżwach takich rekreacyjnych, w łyżwach hokejowych, ponieważ jestem hokeistą. Natomiast panczeny, figurówki to nie jest moja działka. Natomiast jeżeli nie chcesz jeździć figurowo, robić piruetów i tak dalej, to nie powinieneś mieć tych ząbków. I proszę słuchaj dalej, bo opowiem troszkę więcej. Dlaczego większość ludzi kupuje te łyżwy takie skórkowe? No bo kiedyś takie były. <laughs> Okej, no kiedyś takie były, bo jaka jest geneza łyżew generalnie? Nawet hokejowe były, tak? Ze skórek. Geneza jest taka, że kiedyś nie potrafiono zrobić takiego odlewu sztywnego buta, nie było takiej technologii, aby wykonać fajny but sztywny i do niego doczepić płozę, tak, i zrobić z tego łyżwę. Używano skóry, ponieważ skóra była materiałem, który można było ładnie uformować, zrobić z tego ładny but, kształt i była w miarę sztywnym materiałem. Stare przysłowie takie, stare powiedzenie łyżwiarzy mówi, żeby trzymać łyżwy w zimnym. Ono dzisiaj się już kompletnie nie sprawdza, bo to nie ma żadnego znaczenia. Ale o co chodziło w tym? Chodziło właśnie o to, żebyś trzymał łyżwy w zimnym, bo skórka w zimnym była sztywniejsza. Nie rozchodziły się te łyżwy, tak? Więc Zapewnia lepsze trzymanie po prostu stopy. I to wszystko, cała filozofia. Więc dzisiaj kupowanie łyżew wykonanych ze skórki materiału, które się gną tak, no, zupełnie. Zobaczcie, tu nie mam w środku nic, tak? A ja no muszę się namęczyć, żeby w ogóle je zgiąć, tak? Jedną ręką nie jestem w stanie zgiąć tego buta do końca. On jest sztywny i to ma zapewniać nam łyżwa kontrolę, czyli musi być stabilna, sztywna. <clears throat> Więc kiedyś robiono to ze skórki. Później technologia się rozwinęła i zaczęto robić łyżwy takie plastikowe, tak? Lata 90. szczególnie gdzieś tam zaczęto te plastiki wprowadzać na klamry. Najpierw były nawiązania, w ogóle o wiązaniu to Wam też opowiem, ale to za chwilkę. I był taki szał firmy Munari, Bauer właśnie, tak? I inne firmy, których już często już dzisiaj nie ma na rynku, wprowadzały tego typu łyżwy, czyli plastiki. Dlaczego? Bo były sztywne. Każdy chciał jeździć w sztywnych łyżwach, po prostu, bo się w nich dużo lepiej jeździ. Nie łamią się nam te kostki tak do środka, nie? O to chodzi. To musi być zapewnione odpowiednie trzymanie. No i z czasem technologia się rozwinęła i dzisiaj już mamy takie kosmiczne łyżwy, że szok. Dlatego nikt na żadnych zawodach nie jeździ w takich łyżwach skórkowych, tylko ma sztywne, profesjonalne łyżwy i to jest bardzo skomplikowana rzecz. Tak samo każdy hokeista, zawodowiec ma sztywną łyżwę. Zobaczcie, to jest profesjonalna łyżwa hokejowa. W takich łyżwach grają w NHL, w najlepszej lidze świata. I ta łyżwa już w ogóle musi być bardzo twarda. Figurówki muszą zapewnić dobre trzymanie stopy. O tyle nie chronią przed uderzeniami, tak? To już musi chronić przed uderzeniami. Wyobraźcie sobie, że dostajecie krążkiem lecącym 120 km na godzinę w kostkę w łyżwie skórkowej. Macie połamaną kostkę, rozwaloną. Po prostu. Dlatego te łyżwy, tych w ogóle nie <laughs> idzie zgiąć. One są tak twarde, są z takiego kompozytu. No nie ma szans, <laughs> naprawdę. Jest też najwyższy model, profesjonalna łyżwa. Naprawdę tutaj jest multum rzeczy, o których większość ludzi nie wie. Tutaj ochrona Achillesa nawet taka. No super po prostu rzecz. Są twarde te łyżwy, tak? Teraz zobaczcie, to jest właśnie łyżwa profesjonalna, to jest łyżwa profesjonalna. Zakładam, że od razu nie będziecie kupować łyżew profesjonalnych, bo te łyżwy kosztują sporo całkiem pieniędzy. To na przykład jest łyżwa rekreacyjna. I to już jest fajna sprawa, jeżeli chcesz jeździć tylko i wyłącznie ślizgawkowo. To jest bardzo fajna rzecz. Zobaczcie, oczywiście poza hokejowa, but hokejowy, bardzo ładny design, naprawdę świetnie. Bauer się tutaj co roku bardzo stara i robi bardzo ładne łyżwy.
I nie kosztuje milionów, tak? To jest łyżwa za tam 300. I zobaczcie jaka. Kolejna łyżwa. To specjalnie wybrałem. To jest łyżwa dla takich naprawdę małych dzieci. Jest regulowana. I dlaczego ja ją specjalnie wybrałem? Jest bardzo, ale to bardzo mało łyżew dla dzieci, dla dziewczynek regulowanych, bo dla chłopców jest prościej. Natomiast właśnie to, o czym mówię, ten kanon taki się przyjęło, że dziewczynki to płozy figurowe. Nawet jak mają łyżwy rekreacyjne, to jest łyżwa rekreacyjna, taka typowa na ślizgawki, żeby po prostu się nauczyć jeździć, to dają tam te ząbki w przód. Na litość boską. Dlaczego te dzieci się przewracają o to? Używają tych ząbków. Jako instruktor, mając takie dziecko, informuję o tym oczywiście często nieświadomych rodziców i zabieram łyżwy i po prostu je piłuję, po to, żeby dziecko nie mogło się nimi odpychać. Bo dziecku możesz powiedzieć, nie odpychaj się, nie odpychaj i tak się nimi zacznie odpychać. Po prostu. Bo je ma, więc je zacznie wykorzystywać. Ba, wielu dorosłych się odpycha ząbkami, a to jest zły nawyk, błąd. Nie powinno się tak robić. Zobaczcie na jakiegokolwiek dobrego łyżwiarza, który sobie dobrze jeździ. Nawet na każdej ślizgawce lodowisku jest ktoś, kto wymiata. Czy on się odpycha jakoś tak czubami? No nie, no nikt się tak nie odpycha. Więc to jest łyżwa taka rekreacyjna, typowa dla małych dzieci. Ona tutaj zapewnia jakieś utrzymanie. Przypominam, że to jest dla dzieci. One ważą wtedy 20 kg, tak? To jest też innego rodzaju jakby przeciążenie dla tego materiału. Do tego jest świetna rzecz, ponieważ jest regulowany but. I ten model możecie kupić u mnie na sklepie, ponieważ bardzo go polecam. Szczególnie dla małych dziewczynek, które lubią różowy kolor, a chcecie, żeby dziecko nie nabrało złych nawyków, bo nie ma tutaj ząbków. A przy okazji co? Jest regulowany but, więc no wystarczy to na kilka sezonów. Tutaj również, no jak chce się jeździć profesjonalnie, to się nie używa łyżew regulowanych, bo tutaj się zmienia oczywiście geometria względem tej płozy. No ale okej, no to mówimy tutaj o ślizgawkach i o dzieciach zupełnych, więc nie będziesz kupować łyżew za 500 zł co sezon albo nawet dwa razy na sezon, bo czasem jest taki przyrost stopy, że się okazuje, że nawet do końca sezonu nie wystarczy łyżwy, już są za małe, więc kupujesz tego typu łyżwy, one ci wystarczą na dwa sezony, jest spokój, nawet często jeszcze możesz je odsprzedać. Więc to jest super rzecz. Więc to jest super rzecz. Ja polecam tego typu rozwiązanie, bo to są łyżwy ślizgawkowe, rekreacyjne. Jeżeli spodobała Ci się jazda na łyżwach i tak dalej, to wtedy szukaj innej możliwości. Natomiast po co od razu wykładać nie wiadomo jakie pieniądze? Kup dobre łyżwy polecane przez ludzi, którzy się na tym znają. Bez ząbków, regulowane. Voila, piękna łyżwa. Bardzo mało jest dostępnych tego typu rozwiązań na rynku. U mnie znajdziecie. Fajna sprawa. I tutaj co? To jest w ogóle hit.
To Wam muszę powiedzieć, że ja jestem tak zły, <laughs> że za moich czasów nie było czegoś takiego. Ja zaczynałem oczywiście od skórkowych, brązowych łyżew, tam hokejowych i tak dalej. To są w ogóle hitowe łyżwy. Tego mało jest na rynku. To się w ogóle wyprzedaje jak świeże bułeczki. To jest łyżwa regulowana w bucie hokejowym. Puh. <laughs> To jest w ogóle hicior. Tutaj ma taką regulację. Można sobie włożyć. O, but jest teraz większy, ciach mniejszy, blokada, bęk. No super rzecz, po prostu bomba. Najlepsza opcja dla chłopczyków. Znowu, może nam urosnąć stopa, łyżwa wystarczy na 2 sezony na pewno. Bardzo ładny but, sztywny, tak? No oczywiście nie jest tak sztywny jak łyżwa profesjonalna, ale ona kosztuje 3000 ponad, tak? Ta łyżwa kosztuje znacznie mniej i dla takiego dzieciaczka, który waży 20-30 kilo bądź troszkę więcej, naprawdę wystarcza. Jeżeli chodzi o wiązanie, to zobaczcie, w zasadzie i może przyuważcie, wszyscy zawodowcy jeżdżą w łyżwach sznurowanych. Zauważyliście taką zależność? Dlaczego tak jest? Wszyscy jeżdżą w sznurowanych. Nie ma hokeisty, który jeździ w łyżwach z klamrami. Nie ma łyżwiarza figurowego, który jeździ z klamrami. Wszyscy mają sznurówki. To jest bardzo ważna rzecz, o tym powiem w następnym materiale. Tak, tu Wam jeszcze chciałem pokazać, specjalnie przyniosłem. To jest w ogóle hitowa łyżwa. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. O, ja się już zachwycałem w zeszłym sezonie tą łyżwą. Tutaj jest w ogóle takim ładnym futerkiem, takim meszkiem ładnym wykończona, ładnie się świeci. To jest piękna łyżwa hokejowa dla dziewczyn i kobiet. Naprawdę, ona nie jest już regulowana. Niestety to są takie typowe tutaj, bo pokazałem. Natomiast świetna łyżwa, piękna, bez ząbków. Nie chcesz jeździć figurowo, to po co ci ząbki, tak? A zobaczcie, jaka to jest petarda w ogóle. No bomba. Okej, już się nie zachwycam, bo mam jakiegoś fioła na punkcie łyżew, także chyba zresztą widzicie. Dobrze, mam nadzieję, że troszkę Wam rozjaśniłem, jakie są typy łyżew, czym się one różnią. Jeżeli ten film był dla Was wartościowy, to proszę o komentarz, subskrypcję i łapkę w górę. No i co, widzimy się w kolejnym materiale, o którym powiem o już bardziej technicznych aspektach, czyli jak dbać o łyżwy, jak dbać o szlif. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zapraszam.